Po roku udanej relacji celebryci musieli zmierzyć się z pierwszym poważnym kryzysem. Bliska osoba z otoczenia pary wyznała wtedy, że Shawn i Camila wciąż darzą się silnym uczuciem, jednak potrzebują spędzić trochę czasu osobno. Kilka tygodni później zakochani zostali przyłapani razem, a fani odetchnęli z ulgą. Niestety w listopadzie 2021 roku para ogłosiła, że się rozstała. Mendes i Cabello zapewnili, że choć nie są już razem, nadal darzą się szacunkiem. Byli zakochani unikali komentarzy na temat zakończonej relacji. Do rozstania pierwszy nawiązał Shawn, w grudnia wydając piosenkę It'll Be OK, która, zdaniem fanów, miała być skierowana do Camili. Jeśli powiesz mi, że odchodzisz, ułatwię ci to, będzie dobrze, jeśli nie możemy zatrzymać krwawienia, nie musimy tego naprawiać, nie musimy zostawać, i tak będę cię kochać. Ponad 3 miesiące po rozstaniu Cabello w programie New Music Daily przedstawiła swój punkt widzenia. Podkreśliła, że na liście jej priorytetów, oprócz tworzenia muzyki i nawiązywania więzi ze współpracownikami, było głównie dbanie o relacje z ukochanym. Prze te lata, kiedy byliśmy razem, skupiałam się na tylko tym, aby żyć w szczęśliwym, zdrowym związku, często chodziłam na terapię. Moje priorytety się zmieniły. Myślę, że to dotyczyło nas obojga. Oboje byliśmy bardzo młodzi i uczyliśmy się, jak zdrowo podchodzić do dorosłości. Czasem to oznacza, że kariera nie będzie na pierwszym miejscu, mówiła szczerze. 25-latka wyznała, że każde rozstanie jest dla niej niezwykle wyczerpującym doświadczeniem. W przeszłości, kiedy miałam złamane serce i byłam zrozpaczona, moja mama powtarzała, jeszcze wiele razy doświadczysz tego uczucia. Ja natomiast zawsze myślałam, że już nie przeżyję czegoś takiego. Ale życie udowodniło mi, że byłam w błędzie, wspomniała. W swojej nowej piosence Camila wspomina byłego ukochanego w słodko-gorzki sposób. Mówiłeś, że nienawidzisz oceanu, ale teraz surfujesz. Mówiłam, że będę kochać cię do końca życia, ale właśnie sprzedałam nasz dom. Na początku byliśmy dziećmi, teraz dorośliśmy. Miłość powaliła mnie na ziemię, ale podniosłam się.
As long as long
As long
as long as long
as long as